Dziś jesteśmy w Kamari. Idziemy zobaczyć, jak wyglądają tutaj plaże. Polecono nam plażę właśnie w Kamari i później po drugiej stronie tej góry w Perissie. Na razie widzimy, że jest tu bardziej tak turystycznie, ale też bardziej zielono. Jest to ta druga stro-, część wyspy. Tutaj ludzie zaczęli się osiedlać właśnie po tym, e, trzęsieniu ziemi w pięćdziesiątym szóstym roku. Stąd jest tutaj taki bardziej płaski teren. Ale zobaczymy właśnie, jak wyglądają, wygląda plaża. Podobno jest tutaj jedna z najbardziej ładnych plaż. Ma aż osiem kilometrów. Także zobaczymy. O, i tym pięknym deptaczkiem doszliśmy na plażę. Ale ładnie. Pewnie można leżaki wypożyczyć i posiedzieć. Ale cudnie to wygląda. Bardzo to jest ładnie, ale bardzo turystycznie. Panowie zapraszają na leżaki. Nic nie kosztują, jeżeli sobie zamówisz a po prostu w tej restauracji picie, jedzenie, co tam chcesz. O, można sobie popłynąć katamaranem. Bardzo fajnie. Plaża ma taki czarny piaseczek. Patrz, jak sobie fajnie. Jak tu ta woda zachęca, żeby wejść w ogóle do niej i płynąć. A bo chcieliśmy wyciągnąć pieniądze, taka jest opłata pięć euro za wyciągnięcie. Tak, dziesięć procent od, dziesięć procent od kwoty, tak? Którą chcesz wyciągnąć? Aha. Ale plaże są, słuchajcie, boskie. Ładnie tu jest, tylko na pewno tu jest bardzo głośno latem. Pięknie tutaj jest. Tylko jednak w okresie sezonu na pewno jest tutaj bardzo dużo ludzi, co? Knajpek, knajpeczek. My idziemy do lodziarni, którą nam poleciła nasza pani z hotelu. O, na co mam patrzeć?
To jest droga, to jest droga. To na auta.
Można sobie wziąć łódeczkę i przepłynąć tą górę. Widzicie, taką małą łódeczką, jak płynęliśmy wcześniej. Perissa Kamari i tam na tą drugą plażę. Zobaczymy, ile kosztuje, może, może się zdecydujemy, bo jednak tą górę objechać <clears throat> samochodem to jest kawałek. I może jednak lepiej skorzystać z tej łódki. Doszliśmy do końca. Jakie tam jaskinie poukrywane są.
Ale nie bierzemy jednak tej łódki, bo to osiem euro jest w jedną stronę, czyli szesnaście euro by trzeba było zapłacić dwie strony, razy dwa, trzydzieści dwa euro. Jak mamy samochód, to bez sensu, ale tutaj wyczailiśmy, że to jest fajna droga i muszę poczytać, bo podobno tam się na górę jedzie i tam jest stara, e, stare jakieś archeologiczne, dokładnie co to jest. Ta droga to jest, co tak idzie, taki zygzak, to jest właśnie ta droga. No nic, wracamy, szukamy naszej lodziarni, bo przyszliśmy do tego miejsca, ale jest zamknięte. No nic, trudno, widocznie nie jest nam dane zjeść tutaj loda. Ale jeszcze chwilę Wam pokażę, jak wygląda ta plaża. Powiem Wam, że jak ktoś chce plażować, to wydaje mi się, że jest to fajne miejsce. Polecam Wam tą miejscowość na zakupy, na zjedzenie, bo jest połowa ceny niż normalnie. A tak jak widzicie, też jest przepięknie. Tak, na górze jest stara Fira i tam jest takie centrum archeologiczne. Chcemy się wybrać, jeżeli tylko nam czasu starczy. A teraz jedziemy do Perissy. Tak, teraz przejeżdżamy przez Pyrgos i jedziemy do Perissy z Kamari. Sama droga jest, słuchajcie, oj, przepiękna. Tam widać Agrotori. Taką jedziemy trasą turystyczną, bo chyba moglibyśmy też jechać dookoła troszkę. Ale ładnie, tu też chcieliśmy tutaj przyjść i zwiedzić, ale nie wiem, czy nam czasu na wszystko starczy. O, tam idzie główna droga. Troszeczkę sobie skróciliśmy. Ale tutaj są pozostałości tych wiatraków. Przejeżdżamy koło tych pięknych wiatraków. Bo jakie tam kościółki są malutkie, patrz. Wjeżdżamy do drugiej pięknej miejscowości. Zobaczcie, jak pięknie. Wow. Co prawda z auta nie, nie wygląda to tak super. Aha, bo my jesteśmy na parkingu tutaj. Parkujemy pod tą górką. Tak, i idziemy zobaczyć, co tu fajnego jest. Czyli my tak zaczynamy, ten parking jest tak na, na, na można powiedzieć, na samym początku Perissy, tak? Że możemy się przejść wzdłuż. Ale pięknie, zobaczcie. O tych kościółkach też czytałam. Zresztą każdy kościółek tutaj jest taki śliczny. Naprawdę to wygląda pięknie na tle nieba. Robi niesamowite wrażenie. Spróbuję oddalić. Idziemy teraz na plażę. Zobaczymy, jak z tej strony wygląda, od strony właśnie Perissy. Bo też podobno ma być po drugiej stronie.
Tak, wydaje mi się, że z tej strony jest bardziej słonecznie, bo tam już tak było, ta, już ta góra dawała trochę cienia, a mamy przed szesnastą. Ale znowu ta plaża mi się tutaj wydaje mniejsza. Może nie. Też jakieś sklepiki. Też coś można zjeść. Chociaż troszeczkę inaczej wygląda w tamtej miejscowości. Tak, tutaj zależaki pięć euro, tak? A tam można było wejść i po prostu sobie zamówić cokolwiek do picia i też posiedzieć i nie płacić nic za leżaki. Także idziemy zobaczyć tutaj nad wodę i pójdziemy w drugą stronę. Spacer po Black Beach w Perissie wygląda tak, <laughs> że zapadają się stopy,
To jest takie te, jak w tym, po śniegu dochodzenie.
ale woda jest cudowna. Tak, tak, ta plaża jest naprawdę dosyć duża i ona się ciągnie het daleko. Zobaczymy, dokąd dojdziemy. Okay, wchodzimy do tej pięknej wody. Woda jest tutaj fantastyczna, tylko najlepsze jest to, że tu jest ślisko. To wygląda jak piasek, a to są kamienie i one są bardzo śliskie. Tak, trzeba być ostrożnym, bo właśnie tak jak teraz. <laughs> Mam selfie sticka i jest okej. Dobra. Dobra, jest pięknie. <laughs> Jest pięknie, patrzcie na kościółek. Tak, to jest przepiękny wschód słońca. Widać go tam. I mam taki mały, cichy plan przyjechać tu. Zobaczymy, czy się jeszcze uda. Bo to wiecie, dużo można planować, ale jest tak dużo atrakcji, które chce się zobaczyć, że nie wszystko się udaje. Dochodzi osiemnasta. Już jest coraz bardziej pusto. Tak jak widzicie, cień tutaj pada już na tą plażę. A my się przemieszczamy do Lighthouse. Chcemy zobaczyć zachód słońca już w Agricoli, właśnie w Lighthouse. Do zobaczenia za chwilę. Niestety tego dnia nie udało nam się dojechać do latarni. Po prostu wyjechaliśmy za późno i słońce już zaszło, ale za to spędziliśmy bardzo uroczy, bardzo romantyczny wieczór u nas na tarasie z takim właśnie widokiem. Dlatego jeszcze raz podkreślę, hotel, w którym nocowaliśmy, Caldera Romantica, naprawdę ma takie widoki, jeśli tylko oczywiście zabukujecie sobie pokój właśnie z widokiem od strony ogrodu. Gorąco Wam polecamy. I jeszcze po tym wszystkim czekała na nas niespodzianka, zobaczcie sami.
Bardzo dziękujemy, że byliście z nami. Zapraszamy Was również do obejrzenia kolejnych naszych odcinków z Santorini. A teraz możecie dać kciuka, jeżeli filmik Wam się podobał. Do zobaczenia.